Układ współrzędnych składa się z dwóch osi liczbowych, osi X i osi Y. W układzie współrzędnych zaznaczamy punkty. Dowolny punkt, na przykład punkt P, składa się z dwóch współrzędnych. Pierwsza współrzędna to jest współrzędna X, natomiast druga współrzędna Y. Przy osiach dopisałam przy osi X wybór windy, natomiast przy osi Y jest to góra, dół, czyli będę jechała windą do góry albo do dołu. Spróbujmy zaznaczyć punkt A o współrzędnych trzy, cztery. trzy jest to współrzędna x-owa, natomiast cztery współrzędna y-owa, czyli trójka mówi, że wybieram windę numer trzy, a czwórka mówi, że jadę windą plus cztery, czyli jadę do góry o cztery oczka. jeden, dwa, trzy, cztery. I to jest punkt A. Punkt B ma współrzędne minus dwa i jeden. Minus dwa jest to współrzędna x, jeden jest to współrzędna y, czyli wybieramy windę minus dwa, wybór windy jest na tej osi liczbowej, minus dwójka jest tutaj, a jedynka mówi, że jadę do góry o jedno oczko. I to jest punkt B, jego położenie w układzie współrzędnych. Punkt C niech ma współrzędne dwa i minus cztery. dwa to jest współrzędna leżąca na osi x, minus cztery to jest y, czyli wybieramy windę dwa. I minus cztery mówi, że zjeżdżamy o cztery oczka w dół. jeden, dwa, trzy, cztery. Mamy punkt C. Punkt D niech ma współrzędne minus sześć i zero. Minus sześć jest na osi x, zero na osi y, minus sześć, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć, minus sześć. I zero mówi, że nie ruszamy się, czyli pozostajemy w tym miejscu, jest to punkt D. Zaznaczmy jeszcze punkt E. Niech ma współrzędne zero i dwa. Czyli mamy x, Y, wybieramy windę zero i wjeżdżamy na drugie piętro. I to jest położenie z punktu E.